I już pozwólcie sobie na to, żeby będąc w swojej przestrzeni, zacząć ją świadomie odczuwać. To jest bardzo istotne, by poprzez waszą uważność, własną uważność, kontrolować przestrzeń, która z kolei poprzez nasze ciało egzystencjonalne będzie nas informować o tym, co się w tej przestrzeni dzieje i kiedy trzeba zareagować, jak zareagować, kogo przyciągnąć do naszej przestrzeni, żeby wspomógł nasze działania. Więc pozwólcie sobie na to, żeby właśnie w tej chwili zapaść się w sobie, wyłączyć ciało, natomiast otworzyć wszystkie swoje zmysły wewnętrzne, tak, żeby odczuwać swoją przestrzeń i wszystko to, co w niej się znajduje, czyli nasze domy, prace, sklepy, miasta, wsie. Każda kropelka rosy, każdy kamyczek, każde drzewko. Wszędzie tam, gdzie jesteśmy w stanie przenieść naszą uwagę, tam również znajduje się nasza przestrzeń życiowa i egzystencjonalna. Pozwalamy również, żeby energie naszej matki i naszego taty już wpływały przez czubek głowy i przez podeszwy naszych stóp do naszych ciał i na poziomie naszego serca łączyły się ze sobą w postaci takiej potężnej eksplozji, jak wybuch bomby wodorowej albo atomowej. Tylko że to jest potężny wybuch miłości. Jeśli ktokolwiek z Was ma, w tej, ma jeszcze problem, żeby odczuwać miłość, to w tym momencie postawcie przed sobą kogoś, kogo kochacie. Odczujcie tą miłość, odczujcie to, tą, um, tą energię, tą wibrację i wypełnijcie się nią teraz. Energia Gai już wpływa przez stopy. Ojciec działa, <clears throat> wpływa przez czubek głowy. Tak naprawdę jest to informacja tylko dla naszego umysłu, bo my cały czas jesteśmy podłączeni do naszych boskich rodziców, bo inaczej nie moglibyśmy żyć, egzystować, być w tych przestrzeniach.
I skupcie się proszę teraz na sercu. Cały czas bądźcie w przestrzeni i słuchajcie proszę moich słów, ale nie poprzez uszy zewnętrzne, ale przez uszy wewnętrzne. Serce jest takim łącznikiem, telefonem pomiędzy nami a naszym Stwórcą. Jest również mm, sposobem na to, żebyśmy nawzajem mogli sobie przesyłać energię. My pomiędzy nami a Stwórcą, czyli my do Stwórcy i Stwórca do nas. Dlatego teraz, kiedy wypełnieni jesteśmy miłością, biorąc wdech, poczujcie, że ten przy waszym wdechu otrzymujecie potężną dawkę miłości od Stwórcy. Przytrzymajcie chwilę i na wydechu Jemu oddajcie tę miłość, waszą miłość do Niego. Na zasadzie dawania i odbierania, otrzymywania. Przypływ i odpływ. A więc teraz weźcie wdech z tą świadomością, że energia miłości, miłość, ukochanie Stwórcy płynie do Was. Przytrzymajcie, zakosztujcie tą energię i wydech. Wy wysyłacie tę miłość poprzez serce właśnie do Stwórcy. I kolejny raz wdech przez serce. Energia miłości płynie do nas, najczystsze światło wypełnia całe nasze ciało. Przytrzymajcie. I wydech. My naszemu Stwórcy wysyłamy światło najczystsze i miłość. I znowu wdech, wydech, wdech. Przyjmuję, Stwórco, Twoją miłość do mnie. Wydech. I obejmuję Cię moją miłością. Wdech. Wypełniam się Twoją miłością, źródło mego istnienia. I wydech. I wypełniam Cię swoją. I świadomie oddychajcie tak chwilę i zanurzcie się w tym, w tej chwili. Zanurzcie się w tym wdechu i wydechu, który otrzymujecie i dajecie przez serce.
Świadomie. Budujcie świadomy kontakt ze Stwórcą. Poczujcie, jak zaczyna się tworzyć łączność między wami a Stwórcą, oparta tylko na wibracji miłości. Za każdym razem, kiedy otrzymujecie miłość, wypełniajcie nie tylko serce, ale całe wasze ciała, każdą komórkę tą energią, tym ukochaniem, przytuleniem, obecnością i świadomością Ojca i Matki w was. Za każdym razem, kiedy wy dzielicie się swoją miłością ze Stwórcą, wyraźcie tym wdzięczność za wasze życie, za, za to, że, że jesteście, za kubek herbaty, przyjaciół, za waszych ukochanych, za to, że mamy gdzie spać, że wciąż mamy co jeść i że ojciec i matka czuwają nad nami i doprowadzili nas do tego momentu, w którym możemy świadomie budować łączność z nimi, z naszym Stwórcą. I cały czas oddychając, wewnętrznym okiem spójrzcie na wasze ciała, jak zaczynają świecić. Jeśli tego nie widzicie, pozwólcie sobie odczuć wibracje w waszym ciele. Być może zobaczycie, że wasze ciała zmieniają swój kolor. Mają błękitny, czasem złoty, czasem biały. I zapragnijcie, by ta energia miłości, którą wymieniacie wraz ze swoim Stwórcą poprzez serce, zaczęła z was tak emanować, tak płynąć na zewnątrz przez pory skóry, że zaczyna tworzyć jajo energetyczne, podobne tak jak na świętych obrazkach, które otacza postacie biblijne.
I niech waszą intencją stanie się, by to światło było tak gęste i tak mocne i tak równe i świetliste, by żadna inna energia, jakakolwiek, która jest poza wibracją miłości, była daleka od tego, by do was się do, przedostać. Tylko miłość. A więc niech ta miłość z nas emanuje jeszcze mocniej i jeszcze mocniej. I teraz jak weźmiecie wdech, na wydechu jednym ruchem rozszerzcie swoją przestrzeń z każdej strony, nad głową i pod stopami tak, żeby objęła swoim, swoim zasięgiem wszystko aż po, poza horyzonty. Więc jest wdech mocny, niech zaboli i wydech. Niech płynie ta energia. Obejmie całą waszą przestrzeń życiową, egzystencjonalną. Nadal oddychamy i trwamy w przestrzeni rozświetlonej naszą energią i energią Stwórcy. Świadomie ją utrzymujemy. A jeśli jest coś w przestrzeni, co nie do końca nam służy, to nie chce świecić, to tam zwracamy naszą uwagę i poprzez wdech zasycamy to do naszego serca i na wydechu oddajemy Stwórcy, by On swoją mocą, swoją miłością przemienił w to najczystsze światło i miłość. Z chwilą, kiedy oddamy, wiedzmy, że to już zostało uzdrowione i wypełnione miłością. Więc naszą uwagę możemy zwrócić na kolejne rzeczy, które w naszym odczuciu powinny zostać uzdrowione przez miłość. Więc znowu bierzemy wdech, zasysamy je do serca I na wydechu wysyłamy do naszego Stwórcy. Cały czas nasze ciała świecą i emanują tą energię na zewnątrz. Naszą wolą jest, by nasze ciała były w tym momencie uzdrowione, oczyszczone. Każda komórka niech zostanie wypełniona światłem i miłością. Mitochondria, woda, wszystkie układy, zwłaszcza układ nerwowy, hormonalny. Wypełniamy sami siebie błogosławieństwem, jak również wypełniamy błogosławieństwem poprzez świadomy wdech i wydech całą naszą przestrzeń. I teraz spójrzcie na dom, w którym jesteście i pobłogosławcie wasz dom swoim światłem i swoją miłością wraz z obecnością i świadomością Stwórcy w nas. Więc błogosławię mój dom i wszystkich jego mieszkańców. Nakładam jasną płaszczyznę i wprowadzam biały strumień, który będzie zawsze wypełniony miłością, oczyszcza mój dom. I teraz spójrzcie na wasze miasto bądź miejscowość, w której jesteście. Obejmijcie swoją przestrzenią to miasto bądź miejscowość. Błogosławię memu miastu i wszystkim jego mieszkańcom. Niech najczystsze światło i miłość wypełni serca wszystkich istot żywych. I teraz obejmijcie swoją uwagę całą Polskę. Tak jakbyście patrzyli na nią z lotu ptaka, spójrzcie na jej granice.
Błogosławię Ci, Ojczyzno moja, Polsko moja i wszystkim Twoim mieszkańcom. Nakładam jasną płaszczyznę i wprowadzam biały strumień. I teraz zniżamy się do lot, tego lotu ptaka i lecimy wprost do Warszawy. Stajemy przed budynkiem, przed gmachem sądu, Boże, Sejmu. Idziemy tam na tą główną salę, na której wisi potężne godło orzeł polski, biały orzeł na czerwonym tle. Przyjrzyjcie się temu orłu i zobaczcie, że jego skrzydła są przypięte, tak jakby przytwierdzone do powierzchni, na której on się znajduje. Pięcioramienne gwiazdy. Zobaczcie, jak próbuje uwolnić się, ale tak jakby te gwiazdy czy też szpilki nie pozwalają mu na to. I spójrzcie, że stoją za nami również inne istoty, które w tej chwili również przyszły, by uwolnić naszego polskiego orła. Wszystkim nam świecą serca, które wypełnione są miłością, szlachetnością, mądrością, która od wieków była w nas zapisana, w naszych sercach i która właśnie w tej chwili zostaje aktywowana. Teraz zobaczcie, że każdy z nas indywidualnie podchodzi do tego orła i wyciąga te szpile z jego skrzydeł. Zobaczcie, jak jeszcze jest słaby.
Jak z naszych serc płynie potężne światło do tego orła, które leczy rany, który go odbudowywuje i przekazuje informacje z naszych serc wprost do niego. Informację mówiącą o miłości, szlachetności i mądrości, ale też o mocy i sile nas, Polan. I za nami stoją wszyscy nasi przodkowie, wszyscy ci, którzy kiedyś walczyli o to, by nasz polski orzeł był wolny, uwolniony. I naszą wolą jest to, by polski orzeł wzniósł się i swoją mocą, siłą pobłogosławił naszą ojczyznę. Naszą wolą jest, by nasza ojczyzna, Polska, stała się uwolniona, oczyszczona i mocą naszych serc, siłą Stwórcy, która te nasze serca wypełnia. Ściągamy z naszej ojczyzny, z Polski wszystkie klątwy, uroki, złorzeczenia, pieczęcie, które kiedykolwiek zostały na nią nałożone. I robimy to bez jakiegokolwiek wysiłku, ponieważ to my jesteśmy Stwórcami i to my tworzymy pole. I w jedności naszych serc to pole obejmuje całą naszą ojczyznę, całą Polskę. Taka jest nasza wola. Niech tak się stanie i jest. I spójrzcie teraz, już nie ma orła. Została tylko czerwona tablica. On jest wysoko, a pod jego skrzydłami łany zbóż, bawiące się dzieci, drzewa, rzeki, młyny wodne. Być może uda się Wam również usłyszeć jego głos, który oznajmia, że Polska jest suwerenna, mocna i silna i chroniona mocą Stwórcy, mocą naszych serc.
Oddychajcie świadomie za każdym razem, wypełniając siebie miłością Stwórcy i wysyłając do Niego tę samą miłość. Utrzymujcie tę przestrzeń, świadomie będąc w jej centrum. Zobaczcie, jak ten orzeł rośnie, jak zaczyna obejmować skrzydłami całą Polskę. I nawet ci, którzy chcieliby go zestrzelić, nie mogą, ponieważ jest coś w rodzaju takiego pola siłowego wokół niego. To już się dokonało. Ja się będę powoli wyłączać. Dziękuję Wam. Jestem bardzo wdzięczna za Waszą obecność dzisiaj. Przytulam mocno.